Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny dzień zmagań na Wiśle. 21 maj, 9, prawie 10. Strasznie późno się dzisiaj zebrałem. No nie fart niestety znowu mam, bo strasznie, ale to strasznie wieje wiatr. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz tylko, ale na to też jestem gotowy. No i co? Tym razem startuję no, z takiej miejscówki, jak tu widzicie, bo tam, gdzie ostatnio się wodowałem, to było zajęte. No a tu mam takie podejście. No i co? Tym razem <laughs> dorobiłem się w końcu elektrycznej pompki. Kupiłem sobie coś takiego od kolegi. O, brawo. BST 12. No i ona spoko. Jakby ona była też z kompletem w tym pontonie, bo ponton i silnik od kolegi kupowałem i on też pompował tą pompką, więc daję sobie radę. A, no i co? I wleciała kotwica nowa, gumowa, druga. Dzisiaj testy tej kotwicy. Zobaczymy, czy na nurcie takim szybkim, czy utrzyma ponton. Więc zobaczę, albo będę tą, albo będę tą woził. Dwóch raczej nie. No i plan dzisiejszy jest taki, że lecimy cały czas w górę Wisły. No chciałbym do tej tamy to jest chyba Czernichów, w Czernichowie dolecieć, ale to zobaczymy. No i dzisiaj pływam do samego zmroku. Po zmroku chyba już nie mogę pływać, bo nie mam świateł nawigacyjnych. No i co? No nie będę jakby zanudzał, dopiero odezwę się z wody. No i powiem wam doświadczenie z pompeczką. Ja sobie jeszcze przerobiłem, bo oryginalnie jest taki żółty wąż do dmuchania, a ja mam drugi wąż i przerobiłem sobie, czyli z tego żółtego węża tą końcówkę tu wsadziłem. <clears throat> Ona pięknie tu wchodzi na ścisk. No i ta końcówka już do pontonu, że możecie sobie wszystko podpinać. Myślę, że to będzie taka bajka, komplecik. Dobra, nie przedłużając, bo ostatni film w trzech częściach, <clears throat> który mam nadzieję, że zobaczyliście i go zmontowałem, ale raczej tak. No to był mega długi, dlatego był podzielony na trzy części. Także biorę się za rozbieranie mandżura, znaczy wyciąganie mandżura dokładnie. A, no i co? I jeszcze jedna rzecz wleciała. Wleciały, oczywiście nie oryginalne, bo oryginalne baterie to są jakiś kosmos. Dwie nowe bateryjki do Nikona, bo ostatnio mi się po prostu rozładował aparat i nie byłem w stanie go naładować. A teraz wleciały w sumie i baterie, i I wleciała ładowarka, którą nie wiem gdzie mam i nie wiem czy zabrałem, ale raczej zabrałem, tylko nie wiem gdzie ona jest. Dobra, melduję się do Was już stricte z wody. No to teraz tak. <clears throat> Dzisiejszy plan przewidywał, aby dopłynąć do tej tamy, ale raczej będzie to niewykonalne. Są sakramenckie fale, jest bardzo silny wiatr. Jak widzicie, wpłynąłem sobie teraz tutaj do takiego kanału, żeby z wami chwilkę porozmawiać, bo no nie da się. Szczerze powiem, nie da się. Nie wiem, czy mnie będziecie słyszeć. Jak coś, to najwyżej będę po prostu krzyczał, no bo nie da się inaczej. Widzicie? No teraz akurat nie ma takich dużych fal. Bardzo ciężko się generalnie pływa. No niestety płynę pod prąd i pod wiatr. Więc no idzie to strasznie ślamazarnie. No i co? Wpłynąłem sobie tutaj do tego kanału, żeby sobie jakieś tam drugie śniadanie zjeść. Co do kotwicy, no to powiem tak, jakby tak mocno nie wiał wiatr i nie byłoby nurtu Wisły, to może ta 5-kilowa kotwica, która teraz jest tutaj pod wodą, to by się sprawdziła, ale powiem wam, że z tym wiatrem to po prostu bardzo, bardzo mnie przesuwa. Tak naprawdę to prawie, że cały czas płynę, bo ta kotwica gdzieś tam przeskakuje po tym dnie. A ta kotwica River, ta, no jest genialna. Trzeba jej tylko troszeczkę więcej, powiedzmy, jeśli tutaj mamy takie 1,5 metra wody, chyba w najgłębszym miejscu, no to trzeba gdzieś tak ze 3-4 metry sznurka dać, czy tam liny, żeby ona się po prostu powbijała w kamienie. I jest naprawdę petarda.
I później jak się wyciąga tą kotwicę, no to widać, że po prostu wyciąga się z kamieniami. Tutaj normalnie kamienie leżą. I to się sprawdza. No dobra, nic. Co, jem sobie drugie śniadanie. Dam trochę odpocząć silnikowi. No i co? I płynę dalej. No na pewno chciałbym przepłynąć za tą wyspę, tą taką wielką, co w tych wcześniejszych filmach widzieliście, że musiałem wodery ubierać i tym razem no nie będzie inaczej, też będę wodery ubierał, ale na razie sobie drugie śniadanko zjem i no i płynę dalej. Także do za chwilę. No, jak widzicie, dopłynąłem do tej wyspy, co chciałem. Powiem wam, że dopłynąłem tutaj prawie że do samego brzegu. Tutaj w tym punkcie było 2 metry wody. Strasznie głęboko. A ja tak kojarzyłem, że tutaj jest, wiecie, płytko. No i pokazuję wam właśnie, jaki jakby jest plus tej kotwicy River, że widzicie, możecie sobie ją tak w ten sposób położyć. No i nie ma szans, żeby jej po prostu pociągnęło. A tamta, jak jest taka płaska, to potrafi ją, wiecie, przeciągnąć, no nie? Na płasko. A ta wbijamy tak i nie ma szans. Ona czym bardziej się ciągnie, tym bardziej się wbija w te kamienie, widzicie? Większy opór stawia. Jakoś mam do niej po prostu dużo większe zaufanie. No generalnie tak, stan Wisły jest bardzo niski. Z tego co pamiętam, to ostatnio tego nie było, tej wyspy. No i na pewno nie było tych kamieni tutaj. Bo nie wiem, czy pamiętacie, w tych wcześniejszych odcinkach tą stroną spływałem, czyli jakby w górę Wisły to lewa, a jakby w dół Wisły to prawa. No i patrzcie, tutaj są normalnie kamienie, nie wiem, czy to widać. Generalnie bardzo ciężko mi się dzisiaj pływa ze względu na to, że jest ta wysoka fala związana z tym wiatrem i nie widać tych kamieni pod wodą tak dobrze. No i zobaczcie sobie tutaj, że przecież wtedy tego też nie było. Tu normalnie wystają kamienie z wody, a ja wtedy tędy płynąłem. I teraz mam, powiem wam, trochę dylemat, jak tutaj spływać. No będzie trzeba, nie wiem, może tą stroną i później tutaj jakoś tak środkiem przepłynąć tutaj, w tym miejscu. Bo tak, tu są kamienie i tam są kamienie, więc trzeba jakoś środkiem. A znowu tutaj jest strasznie rwąca ta Wisła, w sensie bardzo szybko płynie.
I tutaj jest w ogóle kicha po całości moim zdaniem, bo tutaj nie ma opcji na jakikolwiek manewr. Po prostu mnie ściągnie i heja, nie? A tutaj się zastanawiam w ogóle, czy ubierać wodery, czy po prostu jakoś w tej wodzie przejść, bo mam kroksy. O, widzicie? Rzuca nim, ale ani drgnie. No i chyba zrobię tak, że po prostu sobie w tych kroksach przejdę i go przeciągnę. Dobra. Co? Ciągniemy, bo nie ma wyjścia. Patrzcie, jaka łacha piachu tu jest. Taka nasypana. A tu znowu, z tego co pamiętam, było bardzo głęboko. No ale nie wiem, czy to nagrywałem ostatnio. No tutaj tak płytko aż nie było, żeby te kamienie wystawały. Nie, no na pewno. Ja szedłem koło tych trzcin wtedy. Pamiętam. No i tutaj tej łachy błota też nie było. Ja w ogóle, tu gdzie są te kamienie, to ja startowałem chyba pontonem. I tu było metr.
Strasznie się nieprzyjemnie po tym idzie. A, tu są jakieś glony, okej. Strasznie to śliskie. No, powiem wam, że... No w ogóle tak. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, będę się pewnie krzyczał do tego mikrofonu, bo sobie tam odsłuchałem kawałek. No, nie chciałoby mi się w tych glonach i szczerze powiem, w moich tych kroksach. No i tutaj miałem wtedy, pamiętam, strasznie duży problem, żeby go pociągnąć, ten ponton. Nie wiem, no, kamera tego nie uchwyci, jak tutaj bardzo szybko ta Wisła zakręca i się rozpędza w tamtą stronę. I w to bystrze wpada. Dobra, zakotwiczę tam ponton i się przejdę z wami tutaj jeszcze. Na razie to jest zajebiście ciężko, żeby go ciągnąć. A tu chociaż fajny piasek. Oj, całkowicie inaczej się robi. O, dobra, tutaj się na przykład to tak nie rozpędza bardzo. O, tutaj. Nie wiem, którędy przejść. Może tędy mi się uda przesmyknąć. O Boże. Ła, masakra. No dobra. No i chcę znaleźć takie miejsce, żeby tak Mocno nie płynął ten nurt. O, ale będzie nagranie. W sensie, że jak sapie będzie nagranie. No. Tutaj sobie pójdę z kotwicą, żeby mi się ponton nie obijał o brzeg. No. No i dobra. Jak pociągnie, to pociągnie trochę, ale właśnie ją tak, wiecie, bokiem dałem. Kotwicę nie tak, tylko przewróciłem, żeby się wbiła w ten piasek. O, tutaj jest, gdzie się świeci. Wbita, nie ma szans, żeby to ruszyło. A, no i co, chciałem się pochwalić swoim patentem. O, trochę piaska przetargałem. Odnośnie echosondy. Jest zamontowana w tym momencie echosonda, to znaczy ten stożek, nie wiem jak się to nazywa, sonar, kurczę, nie wiem, to co idzie do wody. Dobra, czekaj, nie uciekaj mi. Jest zamontowane centymetr powyżej najniższego miejsca tutaj, w pontonie. I powiem wam tak, że jak wchodzę w ślizg, to ten sonar, ta końcówka, jest nad wodą. Czyli nie pokazuje mi, ale generalnie chciałem dojść do takiego momentu, żeby właśnie mi nie pokazywało, w ślizgu, jaka jest głębokość, żeby po prostu w dupę nie dostawał ten sonar. Przynajmniej tak gdzieś tam z kolegami rozmawiałem. No i wiecie, tam jest strasznie duży napór wody na ten sonar w ślizgu, jak płyniecie. I on strasznie po tyłku dostaje. No teoretycznie nie powinno mu się nic stać, ale nie wiem, jak to dokładnie jest. Więc ja mam właśnie tak zrobione, że jak wychodzę ze ślizgu, to jakby ponton się obniża i sonar pokazuje, a jak wchodzę w ślizg, to ten sonar jest powyżej. Nic nie muszę kompletnie robić. Nic. Mega fajnie mi to wyszło. No nie chciałem jakby takiego efektu, ale taki efekt mi wyszedł i w sumie jestem mega z tego zadowolony, że coś takiego się stało.
No a teraz ja w ogóle bardzo, bardzo, ale to bardzo chciałem podziękować. Nie pamiętam, jaki ma nick ta osoba. Odnośnie kotwicy. Sprzedam wam ten sam patent, bo nie wiem, czy tam czytacie komentarze, czy nie. Gościu sobie zrobił coś takiego, czy tam zrobił, czy tam dał patent, że można sobie do butelki plastikowej, butelka plastikowa jest osłoną, po pierwsze, żebyście nie poniszczyli pontonu, a po drugie, żeby się beton nie wykruszał. Zbrojenie sobie, pręty zbrojeniowe sobie tniecie, tak, żeby wam się jak najwięcej zmieściło do tej butelki, powiedzmy tam, nie wiem, dwulitrowej, to w zależności, wiecie, jaki chcecie obciążnik mieć tej kotwicy, na przykład dwulitrowej, i dajecie tam pręty i zalewacie to betonem. Także mega fajny patent i mega podziękowanie dla tej osoby, która napisała to w komentarzu. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Mega fajny patent. Ja co prawda kupiłem tą kotwicę River, bo mi by się nie sprawdzała ta butelkowa, no chyba żebym 5-litrową butelkę albo więcej, bo tutaj mam tą kotwicę 5-kilową i ona nie daje sobie rady przy takim wietrze i na Wiśle tutaj. Po prostu przeciąga ją po dnie, a River sobie daje. No i patrzcie, jak jest zapięty ponton, to on się tak buja na prawo i lewo, tak sobie myszkuje. Widzicie? Tak mu tyłek lata. I obstawiam, że, bo ktoś mi pisał w komentarzu, żeby sobie jedną riverkę kupić i jedną tą zwykłą.